Witam Was wszyscy. Ja znów akcja grzyb i flamingówki, a już są. Ja wiem, że dzisiaj miałem być na magnesie, no ale z przyczyn no takich, że moja żona jest dziś w szpitalu i dzisiaj wychodzi, więc nie mogę pojechać, bo każdej chwili mogę dostać telefon, że ma wypis, a żeby gdziekolwiek pojechać, no to trzeba pojechać jakieś dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści kilometrów, a muszę być tak praktycznie w domu, a ja jestem już na drodze do lasu i wam pokażę, co już znalazłem. No i zobaczcie, kochani, pierwsza flamingowa. Nie, nie nagrywać żadnego filmu, ale ostatnio na, film, na tym flamingówkach byłem. Padło mi trochę grzybów, ale wam pokażę. Ten śmietnik już nie chcę pokazywać. Nie ma śmietnika, nie ma śmietnika. Pomyślcie sobie, że to jest, jesteście w ogrodzie zoologicznym. Jest ładnie, czysto, pięknie. Impreza trwała. Zobaczcie, jak tego nie pozbierać. Oj. Nami widzicie, już cztery tyskie jest. O! Flaming Artur, pozdrawiam cię. Z Tychów i Tysiaki. Cztery flamingi z twojego miasta. Widzisz, może dobrze się zacznie dzień na grzybobranie. To ja lecę, więcej wam dupy nie zawracam. Tak po takim długim chodzeniu, spacerowaniu, już naprawdę chodzę długo. Jest pierwszy podgrzybek. Zdrowiutki. Zaraz go oczyścimy i do wiadra. A to taki sobie na pniu rośnie ładny. Widzicie pień? I jest podgrzybek. Następny. Bardzo fajny, zdrowy. Coś zaczyna się pokazywać. Do tej pory nic. Lecimy dalej. Zobaczcie, jak się jeden ukrył, tam dalej jest następny. O, jest trochę zjedzony, ale jest. No zobaczcie, tu jest następny. Patrzcie, jaki gruby, ładny. Czy nie, to nie jest czasami prawdziwek? Taki gruby? No. Nie jestem pewny, ale to może być prawdziwek i chyba to jest prawdziwek. Dobra. Nie jestem pewny sto procent, ale sto procent jest jadalny.
Żeby nie było, jest następny. O, i od razu go wezmę, chlasnę. O, letko taki zmarnowany życiem, ale go biorę. A tu jest następny. Już myślałem, że będzie słabo, ale jest. Jeszcze raz pozdrawiam Cię, Łuki Szczecin. Dzięki Tobie, że się nakręciłem po Twoim filmiku. Jestem na grzybach. Nie wiem, co to za rodzinka. Aż. Oj, ale rodzinka zniszczona życiem. Zobaczcie. To chyba maślaki są, czy coś takiego, albo podgrzybki, tylko że zmarnowane życiem. Ale wezmę. Zobaczymy na podwórku, co będzie z nim. Zobaczcie, jestem w środku lasu i takie coś znalazłem. Ktoś sobie bazę tu zrobił, czy co? Nie mam pojęcia. <laughs> Ale coś te takie jakby grzyby suszone. Nie mam pojęcia. Albo jakieś owoce. Zobaczcie. O, ziemniaki. No takie rzeczy w lesie. Drzewo. Stoliczki. Czy to krzesła są? No. Zobaczcie. Tutaj też jakieś ziemniaki. Nie wiem, co to jest drugie. W tych oponach. Ale takie coś w lesie. Impreza z flamingiem w lesie. Pozdrawiam cię, Artur. To co, kochani, ja właśnie już kończę, idę do domu. Trochę znalazłem tych grzybów. Nie nagrywałem wszystkiego, bo to trwałoby ten film kupę czasu. A ja lecę właśnie do drogą. Tam na końcu są te flamingówki, co znalazłem na początku. Zaraz wam pokażę mniej więcej plus minus, ile mam przy wiaderku. Jak widzicie, w wiaderku szału nie ma, są dwa, dwie flamingówy. Idę do domu.